Jak planować zdjęcia panoramiczne do wirtualnego spaceru? Kilka dni temu dostałem zapytanie od klienta, który chce kupić kamerę 360 stopni, chce sam wykonać zdjęcia panoramiczne, ale chce, żebym to ja pomógł mu zmontować wirtualny spacer i przygotować pliki do instalacji na stronie internetowej. I takie coś jest jak najbardziej możliwe. Wykonanie wirtualnego spaceru kamerą typu One Shot nie jest jakoś bardzo skomplikowane, ale jeżeli zrobicie zbyt mało zdjęć lub zrobicie je w złych miejscach, to montaż takiego wirtualnego spaceru może okazać się bardzo trudny, a czasami nawet niemożliwy. Dlatego w tym filmie dowiesz się, ile zdjęć panoramicznych wykonać, jak mądrze zaplanować, żeby tworzyły one spójną całość, żeby osoba, która ogląda wirtualny spacer, nie gubiła się w nim i żeby mógł lub mogła z łatwością poruszać się w prezentowanym obiekcie. Większość programów do tworzenia wirtualnych spacerów pozwala dowolnie tworzyć połączenia między widokami 360 stopni. Czyli bierzemy sobie dwa zdjęcia panoramiczne i ręcznie łączymy je ze sobą. Jest to bardzo fajne, ponieważ mamy pełną kontrolę nad tym, jak powstaje wirtualny spacer, ale czasami powoduje to, że można się zagubić, chodząc w jakimś większym obiekcie, jeżeli wcześniej go nie widzieliśmy. Zobaczcie sobie teraz przykład tego wirtualnego spaceru, gdzie został on zrobiony za pomocą programu 3D Vista i już na samym starcie, ja oglądając go zauważyłem, że gubię się w nim. Zobaczcie, mamy tutaj piękny widok z drona, wchodzimy sobie na taras i teraz na tym tarasie chcemy wejść do środka. No i mamy tutaj przyciski. Klikamy sobie, że chcemy wejść do środka. Weszliśmy do środka, a teraz gdybyśmy się zdecydowali, że chcemy wrócić tam, gdzie byliśmy przed chwilą na taras, bo nie podoba nam się to miejsce na przykład, to jak to zrobić? Zobaczcie, tak właściwie to można się tutaj obrócić i tak nie do końca wiadomo, gdzie trzeba iść. Może tutaj, a może tutaj. Kliknijmy sobie tutaj. Czy wyjdziemy w to samo miejsce, z którego przyszliśmy? Ok, jesteśmy na tarasie, ale jest to trochę inne miejsce. Ok, jesteśmy tutaj przed drzwiami, ale wcześniej staliśmy tutaj. Zobaczcie, z tego widoku przeniosło nas dwa widoki do przodu, do środka. I wydaje się to może szybkie i intuicyjne, ale jeżeli ktoś nie zna tego budynku, no to wchodzi tutaj i nie wie, skąd przyszedł. Już się na starcie gubi ta osoba. Więc mamy tutaj problem. Już na samym starcie wirtualnego spaceru użytkownik gubi się w nim.
Około 2013 roku w Polsce Google rozpoczęło program rekomendowanych fotografów, pozwalając ludziom tworzyć wirtualne spacery do map Google Street View. Żeby stać się fotografem Google, trzeba było przejść szkolenie, a każdy spacer był weryfikowany przed publikacją. Google Street View miało ścisłe wymagania dotyczące sposobu robienia zdjęć i te wymagania, chociaż dzisiaj nie są już tak restrykcyjnie weryfikowane, to ja osobiście bardzo często nadal się nimi kieruję, tworząc wirtualne spacery. Jeśli chcesz samodzielnie wykonać zdjęcia do wirtualnego spaceru, powinieneś przestrzegać właśnie tych zasad. Pierwsza i najważniejsza zasada planowania zdjęć do wirtualnego spaceru brzmi: gdy robisz zdjęcie 360 stopni, musisz widzieć miejsce, do którego idziesz. Co to znaczy? Że widzisz dosłownie miejsce, w którym będzie ustawiony statyw na kolejnym zdjęciu 360 stopni, do którego będziesz się przenosić. A kiedy już przejdziesz do tego miejsca, to musisz mieć możliwość obrócić się i widzieć miejsce, z którego przyszedłeś. Ta zasada jest naprawdę bardzo prosta, ale uwierzcie mi, że bardzo dużo spacerów pomija to i te połączenia są gubiące, ponieważ klikamy gdzieś, przenosimy się do zupełnie innego pokoju, nie można się obrócić i zobaczyć miejsca, z którego przyszliśmy. Zobaczcie, jesteśmy teraz przed budynkiem, to zdjęcie jest akurat wykonane z drona, jest troszeczkę wyżej. Widzimy miejsce przed budynkiem. Klikamy sobie tutaj, przenosimy się. Następnie chcemy wejść do środka. Klikamy i widzimy, że jesteśmy w tym korytarzu. Następnie chcemy wejść do recepcji. Klikamy, przenosimy się do recepcji. W każdym momencie tutaj w tym spacerze, jeżeli się obrócimy z powrotem, możemy cofnąć się do tego miejsca, z którego przyszliśmy. Ja robię czasami małe wyjątki, na przykład tutaj, jeżeli jest WC, to nie chciałem tych drzwi otwierać na maksa, no bo co tam jest? Ubikacja. To nie wygląda jakoś super elegancko, szczególnie że to jest zdjęcie, na którym widać fajnie recepcję, więc ja robię czasami takie wyjątki, że drzwi są lekko uchylone i to wystarczy, żeby też zrobić połączenie, ale jest to troszeczkę gubiące. Ale tutaj w tym akurat przypadku specjalnie to zastosowałem, ponieważ nie chciałem, żeby to WC było tak otwarte po prostu na oścież i na pierwszym widoku przy recepcji zaraz otwarta ubikacja. No ale ta ubikacja tutaj jest, więc możemy sobie tutaj przez te drzwi uchylone, użytkownik widzi, że są uchylone, więc może sobie tutaj spróbować kliknąć, wejść do środka. I tu jest łazienka. Możemy się tutaj również wydostać z tej łazienki. To też jest ważne, żeby zawsze było widać, gdzie jest wyjście, więc drzwi są lekko uchylone, ale też podobnie nie chciałem tutaj tych drzwi tak otwierać na maksa, na korytarz. Zostawiłem je tylko uchylone. Tak robię bardzo często właśnie z łazienkami.
Następnie mamy korytarz i pozostałe drzwi są zamknięte, ponieważ tak to po prostu wygląda ładniej. Bardzo często wielu fotografów robi zdjęcia w ten sposób, że wszystkie drzwi, do których się będzie dało wejść, otwierają na maksa i wtedy wszędzie robią zdjęcia panoramiczne. Po prostu traktują cały obiekt tak samo, w ten sam sposób, nie zmieniają nic w trakcie robienia zdjęć. Natomiast ja po prostu uważam, że to nie wygląda ładnie, jeżeli wszystkie drzwi są otwarte na maksa, więc ja robię w ten sposób, że w miejscu, w którym jestem akurat przy jakimś wejściu do gabinetu, jeżeli sobie przejdę tutaj, to te drzwi mi się otwierają. Po prostu otwieram te drzwi do tego zdjęcia, a drzwi na przykład od WC zamykam. I w ten sposób bardzo często robię właśnie wirtualne spacery i tutaj możemy sobie wejść do gabinetu, możemy sobie jeszcze podejść bliżej i jeżeli sobie podejdziemy do drzwi, to one się nam też otwierają, że widzimy, że możemy sobie tutaj wyjść, klikamy, wychodzimy. I następnie tutaj mamy pozostałe gabinety, tak samo zbliżamy się, teraz jest możliwość wejścia do tego gabinetu, dlatego teraz te drzwi są uchylone. Tutaj te drzwi są jeszcze zamknięte, bo chociaż da się do nich wejść, to po prostu nie wygląda to fajnie, jakby one były wszystkie trzy tutaj otwarte. Więc zbliżamy się tutaj i drzwi nam się otwierają. Też specjalnie tutaj właśnie staram się, żeby te drzwi jakoś ładnie wyglądały, więc nie otworzyłem ich na maksa, bo wtedy zasłaniałyby drzwi do tego gabinetu. Więc te są uchylone, widzimy, że tutaj można wejść, wchodzimy sobie do gabinetu. I jeżeli chcemy wyjść, widzimy, że drzwi są otwarte, wychodzimy z gabinetu. I na tej zasadzie tworzę wirtualne spacery. Bardzo ciekawy przykład tutaj możecie sobie też zobaczyć w moim portfolio jest sieć siłowni Calypso, gdzie robiłem kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt siłowni wnętrza i siłownie to są bardzo duże obiekty, po kilkaset metrów kwadratowych, ale bardzo często wystarczało mi wykonanie 20, 25, 30 zdjęć, żeby pokazać cały obiekt, bo po prostu robiłem zdjęcia tam, gdzie jest to istotne. Tutaj jest też fajny przykład, ponieważ ta siłownia akurat była osadzona w podwórzu i wejście do niej było od ulicy dosyć daleko. Zobaczcie sobie tutaj, mamy takie bardzo duże przeskoki, żeby wyjść do ulicy. No i tutaj akurat w tym przypadku ja specjalnie zrobiłem te zdjęcia dosyć daleko od siebie. Generalnie Google też miało taką zasadę, żeby robić zdjęcia oddalone od siebie maksymalnie 5 metrów. Tej zasady już teraz nie przestrzega się, nie jest to wymagane, ale ja bardzo często trzymam się tej zasady, czasami robię zdjęcia nawet bliżej niż 5 metrów, Ale robię to w miejscach, które są interesujące, które są ciekawe, ważne. Natomiast jeżeli tu mamy taką ścieżkę prowadzącą do siłowni, to nie ma sensu robienie 10-20 zdjęć co 5 metrów. Zrobiłem tutaj bardzo duże przeskoki, żeby tylko połączyć. Ja tutaj widzę, że stąd przyszedłem, widzę, że tu jest zakręt, widzę, że tutaj możemy sobie iść dalej. Więc jeżeli chodzi o odstępy między zdjęciami, raczej staramy się faktycznie widzieć miejsce, do którego idziemy i jak tam przyjdziemy, to widzimy miejsce, z którego przyszliśmy, ale jeżeli są takie sytuacje, że jest jakiś bardzo długi korytarz lub droga prowadząca do firmy, to nie musimy tych zdjęć robić co 2, co 3 metry, bo jest to trochę bez sensu. Takie niepotrzebne odcinki czasami zdarza się mi po prostu pomijać, ale nie przeszkadza to w oglądaniu tego spaceru, nawet bym powiedział, że pomaga. I tutaj jest to fajny przykład, te siłownie są fajnym przykładem, bo chociaż są to duże obiekty, to myślę, że te spacery są wykonane na tyle dobrze, że łatwo się po tych obiektach przemieszczać. Zobaczcie, tutaj widzimy, że są strzałki w prawo, lewo, mamy dwoje drzwi, możemy wejść sobie do szatni, możemy się tutaj też wejść sobie jeszcze do sauny. No tutaj ta zasada jest troszeczkę pominięta. Mi się zdarza czasami pomijać tą zasadę, na przykład jeżeli jest tutaj akurat łazienka, ale nie chcieliśmy pokazywać specjalnie łazienki, tylko chcieliśmy pokazać saunę, to ja sobie tutaj zrobiłem przeskok od razu do sauny, ale jest to po prostu zrobione również celowo, bo nie chciałem pokazywać łazienki. Tutaj też miałem ograniczoną ilość zdjęć do wykonania. Więc jeżeli są takie ślepe uliczki, jak na przykład tutaj, no bo z tej sauny już nigdzie indziej się nie da wejść, tu się da tylko wyjść z tej sauny, to można sobie pozwolić czasami na takie skróty. Ale jeżeli nie macie doświadczenia w tworzeniu wirtualnych spacerów, to generalnie zawsze lepiej, żebyście po prostu trzymali się tej zasady, że widzicie miejsce, do którego idziecie, a jeżeli tam pójdziecie, to widzicie miejsce, z którego przyszliście. Ja czasami zdarza mi się, że delikatnie tą zasadę naginam, ale to tylko w takich wyjątkowych sytuacjach, gdzie jest ślepa uliczka i gdzie wiem, że użytkownik nie ma co szukać innych rzeczy. Po prostu specjalnie jest to zrobione celowo, żeby użytkownika w konkretne miejsce naprowadzić. Generalnie Google też kiedyś wymagało, była też taka zasada podczas tworzenia wirtualnych spacerów, że zdjęcia powinno się tworzyć zawsze metr przed drzwiami i metr za drzwiami. I jeżeli tutaj Wy jesteście też na przykład pierwszy raz będziecie tworzyć wirtualny spacer, to również dobrze, żebyście się tej zasady trzymali, metr przed drzwiami i metr za drzwiami, ale jeżeli już tych spacerów troszeczkę więcej zrobicie, to zauważycie, że czasami na przykład da się to pominąć. No, na przykład tutaj w tej sytuacji jest ta duża sala tutaj w środku i mi zależało, żeby tą salę pokazać z tej perspektywy, dlatego nie zrobiłem zdjęcia za drzwiami, tylko zrobiłem od razu na końcu sali. Ale tutaj też, jeżeli się użytkownik obróci, to nie ma innych ścieżek, które by go wyprowadziły z tego miejsca w jakieś inne miejsce, którego jeszcze nie widział. Tutaj ma tylko możliwość powrotu do miejsca, z którego przyszedł, więc nie powinno to być gubiące. No i tutaj przechodzimy sobie dalej, tutaj widzimy drogę. Tutaj mamy też właśnie strzałkę i widzimy drzwi do drugiej przebieralni, do szatni męskiej, więc możemy sobie tutaj wejść. I tutaj możecie zobaczyć, że zrobiłem właśnie specjalnie zdjęcie przed drzwiami, żeby użytkownik się nie gubił w tym spacerze. Mógłbym tutaj od razu zrobić przeskok do środka, ale nie wiem, czy ktoś, kto pierwszy raz ogląda ten wirtualny spacer, by się po prostu nie pogubił. Dlatego zrobiłem też zdjęcie przed drzwiami. No i tutaj możemy sobie wyjść z powrotem na ten główny korytarz i przechodzimy sobie dalej. Tutaj akurat ta siłownia jest bardzo prosta, bo jest to po prostu długi, długi korytarz, gdzie możemy iść tylko do przodu i do tyłu właściwie. Więc to jest fajny przykład. Kolejny przykład, mamy tutaj duży ośrodek wypoczynkowy. Spacer jest tutaj zrobiony zarówno w Google Street View, jak również w dedykowanym systemie, który jest umieszczony i przygotowany na stronę klienta. I tutaj również trzymam się tej zasady, że jeżeli chcę tutaj sobie przejść dalej, to widzę miejsce, do którego idę. Widzę miejsce, do którego idę. Jeżeli się obracam, to widzę, skąd przyszedłem, mogę się wrócić. I tutaj mogę sobie w dowolny sposób obejść ten ośrodek. Nie gubię się w tym wirtualnym spacerze, bo jeżeli się obrócę, to widzę miejsce, z którego przyszedłem. Mogę sobie wejść dalej, dalej. Jeżeli się tutaj obrócę, ja cały czas widzę miejsce, do którego idę i mogę się cofnąć do miejsca, z którego przyszedłem. Tutaj akurat w tym wirtualnym spacerze Jest wykonane to w ten sposób, że wszystkie domki są w tym samym standardzie, więc nie było trochę sensu, żebyśmy wchodzili do każdego domku, tym bardziej, że tutaj, jak widzicie, ludzie po prostu byli, to było robione w trakcie funkcjonowania tego ośrodka, więc po prostu większość domków była zajęta. Więc tutaj akurat zrobiliśmy sobie wyjątkowo takie przyciski kierujące do wnętrza domku, ale one kierują do jednego przykładowego domku, który sfotografowaliśmy. Widzimy, że po prostu wszystkie te domki w środku wyglądają tak samo. Ten przycisk po prostu kierował do osobnego jakby wirtualnego spaceru. Ale jeżeli chodzi o miejsca między domkami, te korytarze i te po prostu przestrzenie między domkami, to tam trzymamy się zasady, że widzimy miejsce, do którego idziemy i widzimy miejsce, z którego przyszliśmy. Tutaj akurat wyjątkowo tą zasadę pominęliśmy z tego względu, że po prostu jeden domek sfotografowaliśmy, a do wszystkich domków podłączyliśmy jeden przycisk, który przekierowuje właśnie do tego jednego jakby demonstracyjnego domku. No i w ten sposób tutaj mamy cały wirtualny spacer. Tak naprawdę tutaj nie ma jakoś bardzo dużo zdjęć zrobionych. Jeżeli byśmy sobie podliczyli, to tutaj mamy może około 30 zdjęć wykonanych w całości, więc jest to dosyć lekki spacer. Nie jest on dużym obciążeniem na stronie internetowej i pozwala bardzo szybko przemieścić się po całym ośrodku. W dowolnym miejscu możemy sobie kliknąć i wejść do środka, zobaczyć jaki jest standard w danym domku. Na przykład możemy sobie wejść tutaj na górę, zobaczyć, jak wygląda domek z góry, zobaczyć, jak wygląda sypialnia. I też ta sama zasada, jeżeli chcemy tutaj pokazać, że da się wejść do sypialni, to lekko uchylone drzwi, klikamy i wchodzimy. Jeżeli chcemy wyjść, drzwi są akurat tutaj otwarte, możemy sobie wyjść. Kolejny przykład. Kolejny przykład wykonany w restauracji La Luce w Warszawie. Możemy sobie tutaj przejść się po salach, zobaczyć, jak te zdjęcia są wykonane. Jeżeli chcecie sobie jakiś spacer, który jest w mapach Google Street View, przeanalizować, to warto jest tutaj też w lewym górnym rogu kliknąć te trzy kropeczki, kliknąć udostępnij lub umieść zdjęcie, a następnie kliknąć umieszczenie mapy. Wtedy włączy Wam się taki specjalny widok ze strzałkami. Dzięki temu będziecie widzieć, gdzie są wykonane zdjęcia panoramiczne. Więc tutaj możecie sobie zobaczyć, że mamy takie zasłonięte drzwi i te drzwi kierują na zewnątrz. No tutaj akurat troszeczkę właśnie zrobiłem też wyjątek od tej reguły, bo no nie widzimy, co jest za drzwiami, ale jest to taki wyjątek zrobiony specjalnie, no bo wiadomo, można się łatwo domyśleć, że jeżeli jesteśmy na profilu restauracji i Stoimy przed wejściem, no to jedyna ścieżka, którą możemy podążać, to jest właśnie wejście do środka. Tutaj specjalnie po prostu w ten sposób zrobiłem, bo gdybym te drzwi zostawił otwarte, to i tak nie wyglądałoby to ładnie, więc po prostu zostawiam drzwi zamknięte. Więc tutaj wyjątkowo tej reguły się nie trzymam, bo nie widzę miejsca, do którego idę, ale jest to wyjątkowe miejsce, bo jest to wejście. Już wszystkie pozostałe zdjęcia panoramiczne w środku tej restauracji trzymają się tej zasady. Czyli jeżeli chcę sobie wejść dalej, tam do baru, no to klikam sobie, że chcę iść prosto i co? Zatrzymuję się najpierw przed schodami i tutaj mogę się obrócić, mogę się cofnąć do miejsca, z którego przyszedłem. Dodatkowo widzicie tutaj strzałeczkę, że możemy się przemieścić też również do środka sali. Więc tutaj mamy akurat zrobione jedno zdjęcie w narożniku sali. Myślę, że to jest też najlepsze takie miejsce, z którego widać całą salę. Specjalnie staram się właśnie takie miejsca wybierać. I tutaj możemy się z tego miejsca przemieścić z powrotem do miejsca przy drzwiach lub do tego miejsca przy schodach. I jeżeli chcemy iść dalej, widzimy miejsce, do którego idziemy, możemy się obrócić, widzimy miejsce, z którego przyszliśmy. Następnie mamy tutaj drzwi prowadzące na zewnątrz, tam też da się wejść, ale mamy tam również po lewej stronie salę, do której też da się wejść. No tutaj nie możemy zrobić od razu zdjęć w tych dwóch miejscach i połączyć tego, ponieważ nie widzimy wejścia. Musimy najpierw zrobić zdjęcie bliżej, kolejne zdjęcie przy drzwiach i teraz mogę sobie tutaj zrobić połączenie, ponieważ widzę miejsce, do którego chcę iść. Tutaj widzę ten ogródek zewnętrzny i mogę sobie wyjść. Ale jeżeli chcę wrócić, to widzę miejsce, z którego przyszedłem. No jest ono trochę oddalone, ale widzę to miejsce, z którego przyszedłem. Więc generalnie ja, tworząc wirtualne spacery, po prostu staram się to zaplanować, tak żeby użytkownik się nie gubił w trakcie chodzenia, żeby widział, gdzie idzie, żeby widział, skąd przyszedł, a robię takie wyjątki tylko w sytuacjach, w których wiem, że użytkownik po prostu nie ma innych dróg i musi wrócić się na przykład z powrotem na korytarz. Tutaj mamy jeszcze kolejną salę, ale żeby do niej wejść, to też najpierw zrobiłem zdjęcie przed wejściem, ponieważ z tej perspektywy ładnie widać salę i ładnie widać tutaj wyjście na bar, więc staram się po prostu trzymać tej zasady, że widzę, dokąd idę, widzę, skąd przyszedłem. No i tutaj możemy sobie wejść na salę, zobaczyć, jakie są stoliki, jaki jest standard. Jeżeli chcę wrócić, mogę się obrócić 180 stopni i wrócić do miejsca, z którego przyszedłem.
Więc ja dodam Wam tutaj więcej przykładów na moim blogu. Link będzie w opisie tego filmu. Na moim blogu dam Wam więcej przykładów wirtualnych spacerów, które są takie dobre do przeanalizowania, które nie są skomplikowane i z których możecie sobie zobaczyć, jak ja tworzę takie zdjęcia panoramiczne i w jaki sposób planuję wirtualne spacery. Dzięki za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że to Wam było pomocne. W kolejnym filmie opowiemy sobie o systemie Matterport oraz RealSea, ponieważ w nich troszeczkę inaczej robi się zdjęcia panoramiczne. Robi się ich 2-3 razy więcej niż w przypadku takich spacerów do map Google Street View lub takich spacerów w systemie Pano2VR, z którego ja osobiście korzystam. Dzięki za oglądanie tego filmu. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym. Cześć!